Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy przepyszne pierogi z truskawkami. Rewelacyjne w sezonie letnim i nie tylko. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowywania tych pierogów. Kupiłam piękne truskawki, tak więc je teraz umyję i obiorę z szypułek. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Umyte truskawki kroję na cztery. O proszę, takie kawałki. Przekładam na durszlak i tutaj zasypię je cukrem i sok ewentualnie, który się wytworzy, przeleci przez durszlak i zostanie w misce. Tak przygotowane truskawki nadają się do pierogów. Truskawki odkładamy. Teraz przygotujemy ciasto. Kilogram mąki wsypuję do misy robota. Można ciasto wyrobić na stolnicy. Wlewam około jedną czwartą szklankę oleju. Nie, więcej nie trzeba. I tutaj mam jedną szklankę bardzo gorącej wody. Wleję ją do ciasta, będę miksować i w międzyczasie będę dolewała drugą szklankę wody. Ewentualnie można jeszcze troszeczkę tej wody dolać, gdyby ciasto nie chciało się skleić. Ciasto na pierogi mam gotowe. Teraz przełożę je na stolnicę, aby troszkę odpoczęło. Piękne, elastyczne, zwarte. Ciasto nakrywam woreczkiem, aby nie wyschło i teraz zostawię je na pięć do dziesięciu minut, aby odpoczęło. Ciasto rozwałkowujemy, wycinamy kółka. Następnie na każde kółko nakładamy porcję truskawek. Tak wyglądają truskawki. Tutaj wyleciał sok. Kładziemy truskawki w dobrym miejscu, aby było poręcznie i stroną, gdzie czujemy, że jest mniej mąki, nakładamy truskawkę. Jedną lub dwie, w zależności ile się zmieści. Zlepiamy brzegi. Proszę, pierożek gotowy. Tak wyglądają pierożki. Na osolony wrzątek rzucamy pierogi. Gotujemy około pięć minut, licząc czas od wypłynięcia pierogów na wierzch. Tak więc one już wypływają. Długo nie będziemy je gotować. Chwilkę. Pierogi odcedzamy i blanszujemy zimną wodą. Polewamy wodą prosto z kranu, aby się schłodziły. Ja już to uczynię. Proszę, tak wyglądają pierogi polane zimną wodą, odcedzone. One są gotowe do podania. Na ciepłe pierożki nakładam kleks gęstej śmietany. Może to być jogurt, w zależności co lubicie. Troszeczkę, proszę. Posypujemy cukrem.
I takie pierogi z truskawkami podajemy. Jeszcze ciepłe. Tak wyglądają w środku. Jeszcze spróbujemy pierożków. One są ciepłe. Mm. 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 Rewelacyjne, przepyszne, lekko słodkawe, po prostu pycha. Ciasto jest pięknie rozwałkowane, cieniutkie, do tego te truskaweczki, śmietanka, cukier, no coś pysznego. Polecam Państwu chociaż raz w roku przygotować takie pierogi, one są rewelacyjne, smak niezapomniany. Ja pamiętam, jak moja babcia zawsze robiła takie pierogi, później robiła je z jagodami. Tak więc po prostu, no, pycha, przypomina mi się dzieciństwo. Polecam Państwu przepis. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.